On nie ma rąk, on nie ma dłoni, on jest pusty w środku. Siema, z tej strony Mezzio, ze mną jest Skorpoid.
Czekaj, co?
<laughs> Chłop się zaczął.
<laughs> Mózgu. Co?
<laughs> Dobra.
Mój mózg się zlagował.
<laughs> Dobra, witajcie, ja tak na serio nazywam się Skorpoid, on tak na serio nazywa się Mezzio. Dzisiaj robimy speedrun razem, próbujemy przejść Minecrafta czy coś.
Top 1 Polska razem z top 2 Polska będą próbowali razem przejść Minecrafta.
Dobra.
Połączą swoje siły, żeby po raz kolejny pokonać smoka. Zobaczymy, jak szybko nam to pójdzie. No to co, startujemy.
Tak. Z przyzwyczajenia chciałem cię uderzyć przez chwilę.
Let's go. Otóż nie tym razem. O, wioska! Wiesz co, to ja w wiosce będę zbierał drewno. Chodź już.
Ja sobie tutaj zbiorę kawałek. Wiesz, że lubię mieć od razu.
Ja mogę zabić golema, a ty zajmij się jedzeniem, co ty na to?
Dobra. Powiedz mi tylko, czy opłaca mi się robić motykę.
Już ci powiem. Motykę mówisz. Poczekaj, bo jeszcze tu sprawdzę. Chyba nie rób motyki. Mamy marchew, mamy tylko pola uprawne. Nie, dobra, rób motykę, bo jest na chlebki, jest zboże na chleb.
No ja akurat zniszczyłem crafting, no spoko, zaraz zrobię.
My musimy teraz pomiędzy siebie rozdzielić niektóre te rzeczy, które robisz zawsze sam na speedrunie, to tym razem musisz to podzielić między <laughs> osoby, nie?
Ja twierdzę, ty bastion. <laughs> Jest rozdzielone.
No.
O, ja zbiorę trochę żwiru, bo żwir się zawsze przyda na strzały. Kurczak by się przydał. Chwilę, ja może najpierw wykopię kilka narzędzi kobrowych, kobropodobnych.
Po prostu jeszcze potem zbierzesz rzeczy z pól i przerobisz na jedzenie, żeby było.
Jasne.
Pytanie, czekaj, zobaczymy, ile golem dropnie, ale chyba...
Stawiam na 5.
Tobie będzie bardziej tylko... Tobie bardziej żelazny miecz będzie potrzebny, nie? Bo bardziej mi kilo żelazny będzie potrzebny, nie?
Nie, najbardziej mi potrzebna rzecz to jest tarcza.
No dobra, ale wiesz, do bicia blazów.
A to tak, to tarcza i no w sumie miecz może być. Dobra, tu są.
Bo ja biorę żelazny kilo, to jest pewne. Masz, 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 masz! Gdzie ty jesteś? Dobra.
Odejdź, wieśniaku, ty złodzieju. To ja cię okradam, a nie ty mnie.
Golem dropnął piątkę.
Koks.
Wiadro, zapalara będzie.
Tarcza. Najważniejsza <laughs> rzecz na speedrunie każdym.
To wiesz co, masz tu jedno żelazo. Masz tu żelazo, zrób wiaderko.
A to zaraz
Zrób wiaderko, zapalniczkę i tam tarczę najwyżej.
to zaraz do ciebie przyjdę. Gdzie ty żelazo rzuciłeś?
Przy fontannie. Dobra. Okej. Tyle mi starczy.
Gdzie ty to? O, tu rzuciłeś.
Ale jak już wszystkie tam potrzebne rzeczy z wioski zabrałeś?
Dobra, to co mam zrobić, ex? Wiaderko, krzesiwo i tarczę.
Co? Tak.
Dobra.
Jak wszystkie rzeczy już z wioski tam potrzebne zabrałeś, to możesz iść tutaj do mnie do kopalni.
Dobra.
To będziemy szli w dół, to może ogarniemy jakąś lawapulkę. To jesteś tam, dobra, widzę cię.
20 razy. Czekaj, chyba mam. I... Tak, zbiorowisko lawy. Znalazłem.
Zebrałeś wodę w ogóle z góry?
Tak, mam. Masz wiaderko, zrób, bo ty najszybciej robisz portale.
Pyk, pyk, pyk.
Co chcesz z tych 8 żelaza?
Ja potrzebuję kilof na pewno i masz drewno?
Tak.
Kilof i tarczy na pewno.
Dobra. Kilo w tarcze zostaje ci 4. To co, budki? Mieczyk?
Ale nie, budki sobie zrobię złote na pewno w netherze.
To mieczyk może.
A masz jeszcze jakieś żelazo? Nie, ja miecza nie potrzebuję, bo ja idę na bastion.
Zaraz ci powiem, ile mi zostanie. Dobra, bo ja sobie...
Bo nawet żebym chociaż hełm miał.
Dobra, to ci hełm zrobię. To mi zostanie z 11 żelaza. To ja sobie zrobię, co będę chciał. Gdzie ty jesteś? O, dobra. Łap.
I daj mi jakieś jedzenie, jak masz. Jakiś, nie wiem, chleb, przelub lub coś.
To ci oddam połowę chleba.
Ile to jest?
Dobra, i teraz ja sobie coś zrobię. Potrzeba mi mieczyk.
O, spawn point, dobra.
Tarczę już mam. Dobra.
To.
Zrobię sobie chyba mieczyk i kratę. I zostanie mi jedno żelazo na coś. To może na zapasową tarczę.
Tak w razie na zapasowy kilo.
Budowanie terenu.
Gotowe.
Powiedz mi jaki spawn.
Przy twierdzy to samej.
Dobra.
Dosłownie na wejściu masz twierdzę.
15, 6, kordy, dobra.
A czy ja tam widzę portal już? Znaczy nie portal, tylko ten.
To ty idziesz na twierdzę.
Spawner? Tak.
O, Endermanek. A może będzie... O, złoto.
Mało złota. 7 sztuk.
Masz złoto. Właśnie możesz dać mi złoto, bo ja idę, wiesz, na bastion. Super.
No dobra. Wiesz, łap, masz aż 7.
Przerobię. Gdzieś to rzucił.
Z górki ci rzuciłem, powinieneś widzieć. Wszedł, bez pałeczki, o.
Biom endermanowy. Będą łatwe perełki.
Czarny szkielet.
Dobra, tego.
Dobra, widzę Blaze'a, widzę skrzynkę ze złotem. Tu nic nie ma, nic, można lecieć na niego. Aj, nie zdążyłem tarczy uruchomić. Dobra, efekt obumierania jest łatwy do zwalczenia.
Dobra. Dobra, tam mamy... Tam jest jakieś przejście.
Uhuhu! Obsydian mam. 3.
Właśnie pytanie, robimy blind travel? Ale wiesz co, zrobimy, możemy zrobić blind travel na kordy, wiesz, złotej strefy. Co ty na to?
Z jednej strony możemy, z drugiej, a i tak bym musiał się po łóżko wrócić, bo zostawiłem przy tym.
Mhm. No w sumie.
A w wiosce były tylko 4 łóżka.
Dobra, ja będę chyba tutaj endermany sobie farmił.
Dobra, XD. 3 diamenty mam, jest i 2 obsa kolejne.
Halo, co to za jakiś Dreamluck?
O nie, dobra, tarcza. Nie trzeba było. Ale Blaze'y mnie chcą dropić. Czwartego zabiłem i mam dopiero jedną tą.
Biom endermanowy. Będą endermany farmione. O, piglin. O, czekaj, co to jest? Bastion! Chodź w mordę, mordo.
<laughs> Trochę mogłoby być na ten twój WR. To ty miałeś robić same seedy tego typu tylko, jak ci jakiś trafi.
A, skóra mi się nie przyda.
Ej, uwierzysz, że zabiłem chyba już 6 blazów i mam na razie tylko jedną pałkę?
Oj, oj.
7. O nie, zginę.
Czyli...
Rzucacie włączyłem. Dobra. Jestem przy...
Wiesz, gdzie zginąłeś?
Wiem dokładnie co do korytarza. Dobra. Z plusów jestem już przy rzeczach.
To będziesz drugi.
To będzie w drugiej skrzynce.
Dobra, trzeba się uzbroić szybko.
O, mamy strzały, mordo. Mamy strzały, obsydian. 12 obsydianu. Blok złota, o chłopie.
Ja mówię, na że mam szczęście i mam 5 obsa, 3 diamenty. Brakuje mi tylko, no, pałek Blaze'a nie chcą się dropić dzisiaj.
Ty, tam jest drugi gaf. O, w mordę, dwa gafy będą.
<laughs> Ech, co tu się dzieje?
Dwóch. To...
Kolejne 3 diamenty i mamy już 9 obsa.
Skorpoid. A ja mam 12 obsa tego. Kolejne strzały, chłopie, mamy 51 strzał. Kolejny blok złota.
Ja, dobra, easy.
Ej, pytanie. Zabijamy, ja bym wolał łukiem strzelać do wieżyczek, wiesz? Nie biorę kuszy.
Ja czy wiesz, mi się wygodnie strzela łukiem. Szczególnie na bedrocku.
Mi też.
Na bedrocku nie umiem strzelać z kuszy w ogóle. Znaczy coś tam umiem, ale słabo.
To w sumie będą łuki robione. Ja zrobię nam łuki potem.
Ja mam jeden łuk, bo mi dropnął.
Okej, pierwszy gaf.
O, w końcu kilka pałek mam.
Jest pierwszy gaf.
3 mi dropy teraz pod rząd. Pierwszy mi spawner w końcu.
Jakim ja mam tu chrumkalnię, wszystko mi chrumka tu.
Dobra, ile przyniesz pałek? 5, znaczy 8 czy więcej, czy mniej?
Weźmy 8 dla bezpieczeństwa.
Yoshi, Yoshi. No spawnujcie się szybciej. Co mogę zrobić z 6 diaksów? Diaksowy mieć i kilo to najlepsza opcja, ale...
No. To wy mi dropicie. Obsydian crying, ale on nie jest potrzebny. Widziałem perełki.
Dobra, 7 pałeczek już jest i 8.
Już one wytradowały to?
Już mamy perły?
Ile pereł? 10 pereł tylko.
No dobra, ja już mam 8 pałeczek, zrobię nam jeszcze jedną.
Ale jestem z pierwszego gafa, ja jeszcze będę szedł na drugiego gafa. Ja ze dwóch na chwilę.
Okej. Oj, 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 co to ma być? Nie, agresji, panowie.
Możliwe, że słyszeli, że słuchawki mi spadły, ale to przez przypadek. Bo je na krawędzi sobie położyłem.
Słyszałem właśnie, jak coś szurało, nie wiedziałem co. Dobra, mam 10 pałeczek.
Jak robimy? Ryzykujemy blinda? Czy nie?
Nie, nie, nieopłacalnie.
Dziękuję. Ty jesteś... O, widzę cię, dobra.
Jestem pijany po prostu, no dobra, nieważne.
Wejdźmy na razie, żeby tutaj nic nie zabiło.
Dobra.
Tam sobie zrobimy wszystko. Wiesz co to... Zrób, ty robisz, co sobie robisz z diamentów, ty?
Miecz i kilof. Standard.
A ile ci zostanie diaksów?
1.
A, to nie, to ja sobie zrobię po prostu mieczyk.
Dobra, jesteśmy już tak blisko wyjścia, że może zawsze się wkopać w górę.
No. Tylko żeby żwira nie... Ty!
Co?
Pato! Mordo, gdzie jesteś?
Uuu.
Patrz. No.
Słabe. Co mnie bijesz? Giń. Tak. No stoję przy łóżku i za daleko.
Dobra.
Tak.
33 minuta. Zrobimy chyba sub jedną godzinę. Dobra, rzucam oko.
No easy.
I oko kieruje w tamtą stronę. Oko pęknie. Nie pękło.
W którą stronę?
Bo czasami jak mi się tak ono wibruje lub coś tego typu, to może pęknąć.
Tak, zauważyłem.
Tamtą.
Aha. Tekstury mi się psują.
Tamtą, ale tutaj jeszcze kąt sprawdzę. Rzucę dopiero na 500, jak będziemy. Jeszcze się upewnię, czy dobry kąt.
Jasne.
O, ty, kąt się zmienił! Ej, kąt się zmienił! Ty, możemy być blisko.
Co? W którą?
Czy podniosłeś? Podniosłeś. No bo wcześniej tam kąt prowadził.
Aha.
Jak kąt się zmienia, to znaczy, że jesteś blisko dość.
<laughs> Albo to będzie tak po prostej, zgaduję. Czyli jeszcze ewentualnie złoto, bo plus plus.
No, czyli może być na... Bardzo jest duża szansa, że jestem złotym.
Creeper?
Wiem, bo dlatego spieprzyłem.
Ja przebiegam przez creepery na luzie. O kurczak, pióra będą. Jest pióro.
Dam ci jeszcze raz.
No zaraz, jak będziemy w wiosce.
Widzę cię, czekaj, widzę twój nick. I tak cię znajdę.
I tak cię znajdę.
No kurwa, pan ten dalej biegnie, nie? Ja mówię mu, hej, chodź, dam ci strzała, dalej biegnie, jeszcze się topi.
No mówiłem, że w wiosce.
Jeszcze się topi.
No bo oni... O, wioska!
Top się.
Nie pier...
Idealnie złote kordy.
Padł. No to ja tu rzucę. Jak skieruję na wioskę... Czekaj, ja rzucam. Skieruję na wioskę i... Czekaj. Dobra, tyle mi starczy, masz. Ja jedzenie stąd ogarniamy?
Nie wiem, po co może ziemniaki przypalić. Ja bym nawet w to szedł.
Ale chlebki jest szybciej zrobić.
No dobra, to chlebki bierzemy. Ja tam w sumie nie wchodzi. Ed mi ostatnio zajął 2,5 minuty. Myślę, że teraz będzie podobnie. Kurde, wieśniak mi ukradł.
To jest burza czy co? To nie jest burza, to jest zwykły deszcz.
Dobra, tu jest środek wioski, nie wiem, czy widziałeś.
Co?
Mam rzucić i się upewnić?
No weź rzuć.
Czekaj, rzucę tak z farmy. O, tutaj stanę i... Gdzie to oko? Ono wyleciało pod ziemię. Gdzieś tu. Gdzie wkopuje się tutaj?
Widzę, mam, podniosę, już podniosę, dobra.
Ja się tu wkopuję, bo tutaj mi wyleciało chyba. A czekaj, bo...
Ja jeszcze sobie...
Wziąłeś łóżeczka dodatkowe, czy nie?
Co?
Ja w sumie wezmę łóżko jeszcze jakieś jedno, dwa. Dobra, dwa łóżka jeszcze...
Ja
Dobra.
mam 3 łóżka, ale jeszcze jedno wezmę mieć jako spawn point. A, bo ty bierzesz łóżka? Dobra, tak ty bierzesz łóżka, to
No, mam trzy łóżka i ty masz ile? Trzy?
Tak.
Dobra. To co, wkopujemy się tu?
Można. Czekaj. Ci powiem, gdzie dokładnie wyszło, gdzie jest wejście. Tu, ten bloczek.
A, to ja spojrzałem. No dobra.
Ja już sobie wodę wyciągnę. Zobaczymy, czy będzie do 12 poziomu.
O, jaskinia. A nic nie widzę w tej jaskini, więc gdzie dzieło wejście?
O kurde.
Co ty tam zablokowałeś mi tą? A.
Jest, mam! Tu jest.
O! Pff. Faktycznie. Faktycznie, tu jest wejście.
Ty no! Co to za klepa?
Nie, <laughs> bek. Nie zauważyłem?
Mam.
Masz?
Na 9. poziomie.
Heh.
Dobra, najszybciej chyba się do ciebie dokopię po prostu, kurde, silverfishe. Jezu.
Wiesz co, ja cię nawet tu zaprowadzę, bo to jest łatwa droga dość.
O nie, jak ja wleciałem w ścianę? Co? Ja się w ścianę wleciałem.
Tutaj, ty jesteś gdzie? Ty jesteś tam, dobra, widzę, gdzie jesteś.
Chwila, bo nawet nie jak ja tu wchodziłem, bo...
Dobra, widzę. Tutaj. Patrz, jak będzie nisko.
Ja znaczy myślę, że ja tu przez chwilę pobiegłem, ale stwierdziłem, że to jest za dużo do sprawdzenia, więc się cofnąłem. Na później.
Patrz, jak będzie nisko.
Jezu. Jezu.
Dobra, spawn point walę. Ile ty masz łóżek?
3.
3?
Chcesz piórko?
No, możesz dać.
Dobra, to łap. A ja spadam do...
Bo tam lepiej te strzały, ty lepiej strzały ogarniasz. Ja tam jestem... Do strzelania to ja nie jestem dobry, ja wolę... 2, 3, 4, dobra.
Najczęściej to się jak możesz, to mi daj wiaderko z wodą.
Chcesz perłę? Chcesz? Ma, to masz.
Właśnie najczęściej pod...
Ty będziesz się wspinał, a będziesz się wspinał na te górne?
No właśnie, prawdopodobnie tak. Bo mi tak najłatwiej trafia się.
To masz. To ja będę z dołu strzelał.
A ostatnio nawet wiadro mi zaczął trochę wychodzić na bedrocku.
Będę ogarniał.
Dobra, postawiłem sobie łóżko.
Dobra.
12 potrzebujemy tych.
Wiem, ja mam już, dobra.
Ty w ogóle ta lawa za tymi kratami mi fajnie to wygląda.
Mam spawn point. O, lol, no.
To się powinno normalnie generować, dobra. Zmienię sobie może tarczę na nowszą. Nowszy model.
Też dwie perły?
Tak, daj perły zawsze dobre, zawsze się można nimi rzucić.
Masz.
45, trochę wszystko długo zajęło. Dobra, let's go.
Let's go. Proszę, niech to będzie skokany. Niech to... Kurde, ej, dobra, i tak dobrze, ładne.
O.
Dobra, kopy.
Hej, dostałem osiągnięcie na komputerze, to już koniec.
Niech się pierwszego zabije.
Jakby 5 razy do endu wszedł. Dobra.
Ja idę ten powiększę obrażenia, żeby mu zadać. A ty już strzelaj. Leci.
Dobra, to mało chyba zdejmę normalnie. Ała, bije.
Ja będę teraz czekał na niego.
Kurde. Rzucił mi potkę.
Widzę.
Czy ja jedzenie wyrzuciłem?
No dawaj, dawaj, sperczuj. Niech sperczuje mi, to ja sobie wtedy go zadam mu.
Pamiętasz, jakiego triggerowałem na perdowanie?
Dobra. Co?
Co mnie bije? Enderman. Fuck. Umrę. Znowu. Zabierzcie te Enderman ode mnie. Pilnuj moich pleców może, bo ja z przodu się obronię, ale z pleców nie. Dobra. Nie. Kurde.
Nie.
Zespilnował.
Co? Masz respawna?
Ten krzyk udawa. Co?
Masz respawna?
Jasne. Po co składłem to łóżko? Dobra, ja po prostu wejdę na górę, bo właśnie dlatego nie lubię strzelać od dołu.
Dobra, wbijamy się na...
Ewki.
Dobra.
Jezu. A miał być bez śmierci jak najdłużej.
No trudno. O, perczu! Perczował mi. Idę mu zadać obrażenia.
Nie coś bije, czy mi się wydaje? Wydaje. Obsa ci mogłem dać, bo nie wiem, po co ja go trzymam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. W sumie ja mam obsa. Wiesz, co ja robię teraz? Ryzykuję. O nie, ja nie mam lawy! Shit, nie mam lawy. Dobra, ale ja będę mu palił takie gongi.
To zrób to, co ja ostatnio.
Nie, najpierw zbijmy. Najpierw zbijmy mu wieżyczki, a potem gongi będę mu walił.
Chwila, bo coś... Dobra.
Padło.
Za wysoko. Za nisko. Ale się odzwyczaiłem od strzelania na bedrocku, teraz mnie zdenerwuje. Dobra, odciągaj uwagę smokiem, ja robię podbudowę.
Czy ja mogę trafić tą głupią? Gdzie ty jesteś?
Ja kopię się na najwyższą.
Dobra.
Dobra, widziałeś chyba wybuch. Dobra, wodę sobie postawiłem.
Wow!
Dobra, nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, bo przez tarczę się ciężko wodę kładzie. Ciężko wyliczyć dobry moment.
Ten co zrobił, walnął wiadro.
Na Javie jest dużo łatwiej. Kurde. Bloki budowane mi się chyba skończyły. Nie, mam jeszcze trochę dilta.
Bo ja nie wiedziałem, że ty masz takie umiejętności. Chyba padło. Tak, kolejna wieża mi padła.
Dobra, ja tu byłem, ale z tej wieży będę mógł zdjąć dwie.
Będziesz się wspinał nad kratami?
Mogłem w sumie, trochę niepomyślane.
Teraz tamtą. Aha, bo ty tam strzelasz.
Próbuję przynajmniej, bo nie mogę dobrze wymierzyć. Kurde, ja wiem, że to błąd strategiczny, ale ja zdejmuję tarczę. Tarcza przeszkadza w strzelaniu. Bo nie widzę, jak bardzo ma się poprawić. O, trafiona.
Padło.
Nie wiem, kto z nas strzelił, bo strzeliliśmy oboje w dobrą stronę ciało. Kurde, co ja dzisiaj ze strzelaniem mam? Dobra, padło, padło, teraz tamta duża. Ale że smok mnie nie zrzucił, to aż dziwne. Ojoj, po co to mówiłem? Teleportacja.
<laughs> Dobra, może w sumie też spróbuję się wpiąć.
Możesz mi dać bloki, jak masz jakieś dużo.
No mam. Chcesz tak?
Tak dajesz.
Gdzie ty jesteś?
Ale chyba widzisz mnie.
Tam, dobra. Widzę, widzę.
Już tak cokolwiek. Nedzwil może być, byle było coś. O, Brickstone, dobra.
Na którą idziesz? Ty idziesz na tamtą, to ja idę na drugą.
Mhm.
On będzie miał mindfucka. Bo nie będzie wiedział kogo najpierw.
<laughs> Mnie znowu 4 razy pod rząd rzuci. Idę do zakład.
Raz. Ej no. 2, 3.
I bum.
Ej, wiesz, ja go nie biję. Ja go nie biję, żeby on nie odleciał, a ty będziesz mógł się zdążyć wpiąć.
Dobra, tam jest druga.
To jest dobry plan. To jest dobry plan.
Dobra, rzucam się po drugą.
Niech on mi tutaj jak najdłużej siedzi.
W walnąłem, a Endermit mi się zespawnował.
Niech on mi jak najdłużej siedzi tutaj. Będę go tutaj trzymał. Ty będziesz mógł się wpinać.
Powiedz, jak odleci, bo wtedy będę miał krótki czas, żeby zareagować.
To jest dobry plan. Tarczę wtedy sobie weź na przykład do ręki.
Tarcza przeszkadza. Znaczy dobra, też mógłbym sobie wziąć.
Ale nie, wtedy on się nie zrzuci.
Wybuchło?
Trzymam. Odleciał, odleciał, odleciał.
Mam wodę. Spokojnie.
Nie wiem, spróbowałbym ten tamtą drugą.
Ale już wybuchło, mamy wszystkie zbite, można go bić.
Dobra. Nawet sobie przygotuję łóżka.
O, już! Przypercował. Czekaj, sobie obsa może wezmę.
Bij go tym, a ja sobie łóżkuję.
Dobra, ile? 6 razy?
Raz, dwa.
No, 5.
Kurde, odleciał. Po dwóch. Bek jest taki, że w ogóle nie widzę jego paska życia.
Ja widzę.
Ja nawet nie wiem, ile on ma życia i to tak szczerze.
Jest, perczuję, dobra. No na którą? Tutaj, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A czekaj,
Walę mu łóżko.
też sobie walnę jedno.
Tylko poczekaj!
Powiedz kiedy. Oj, się zepsułem konstrukcję, nieważne. Czekaj, mam jeszcze 6 obsa, to mogę zrobić drugą. Skąd?
Endermany, idź się tym.
<laughs> Dobra.
Zostało mi praktycznie na jedno łóżko albo na 5 strzałów.
No to ja go z łóżka wezmę. Poczekam, aż spelczuję.
Skerczował.
He, widzę. No dobra.
Dawaj, walić mu łóżko.
Bum.
Brawo, mamy to. 52 minuty.
<laughs> Najlepsze, że dostaję osiągnięcia na Xboxie.
Wodę, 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 wodę! Dobra, dobra, nie, już nie trzeba, dobra, już nie trzeba. Ale ładnie. Bez śmierci. Super. Gdzie ty jesteś?
No ja czytam sobie.
Aha, bo ty czytasz.
Nie wiem, tak jakoś.
Dobra, chodźmy na portal, zakończymy.
No.
No to dziękuję wam za oglądanie. Zrobiliśmy wspólnego speedruna, top 1 Polska i top 2 Polska. To ja będę to 2-1 niedługo, jak coś.
Top 2-1 będziesz? Spoko.
Co?
Top 200, top 21 Polska. Super. Oj, chłopie, mi... Nie no.
No to co, dziękujemy za oglądanie i elo.
Naura.